Ty!
To jest
wirtualny narkotyk w Tibię, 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 Tibię.
Karol włoży gwoździe.
Matka cię zabije!
Nigdy mnie chuju nie pierdol.
A ty odejdź troszeczkę na bok, troszeczkę na bok, troszeczkę na bok.
Oto jest garnek. Oto jest atom.
Dziebuchy, wale, konia, pale, one
Level 2.
Dobry wieczór.
Proszę pana, myśmy, to znaczy ja z moją żoną.
To był odgłos mojego odbytu, znowu mi uciekł.
Aha, nie wiem dlaczego ja z tobą piję.
Konia.
Już dochodzę, już dochodzę, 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 dochodzę. Mogę panu włożyć?
Co? Ja ci zaraz włożę.